Jeśli chcę powiedzieć po hiszpańsku, że muszę uważać, w sensie muszę być ostrożny, to jak to powiem? Czy powiem tengo que cuidar? Albo tengo que cuidarme? Albo jeśli chcę kogoś przestrzec przed jakimś niebezpieczeństwem i chcę powiedzieć uważaj, bądź ostrożny, to czy powiem cuídate? No, niestety nie. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku zajmiemy się tym właśnie, czyli tym, jak powiedzieć uważaj albo bądź ostrożny po hiszpańsku. Oczywiście cuidar i cuidarse też istnieją, cuídate też bardzo często się mówi, ale raczej znaczy to co innego. A uważać, być ostrożnym to raczej tener cuidado. Bardzo chciałbym wam powiedzieć, że zawsze tener cuidado to będzie uważać, a cuidar i cuidarse to będzie dbać albo dbać o siebie, ale niestety nie zawsze tak będzie, co też eksplorujemy w tym odcinku. Zapraszam was również na mojego Instagrama i na Facebooka. Linki pod spodem w opisie. Subskrybujcie również kanał, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Najczęściej, kiedy będziemy mówić o tym, że ktoś ma być ostrożny, ma uważać, ma mieć na coś baczenie, ma mieć na coś pozór, to będziemy po hiszpańsku używać słowa cuidado. I tu uwaga, cuidado, to się czyta cuidado, a nie ciudado. Oczywiście wiem, że jest to podobne do słowa ciudad, ale nie ma z tym słowem nic wspólnego. Tutaj czytamy to przez K, cuidado. I samo cuidado to jest właśnie uwaga, to jest właśnie pozór, to jest właśnie baczenie i używa się tego również jako wykrzyknika. Możemy na przykład po prostu wykrzyknąć do kogoś cuidado, cuidado, czyli uwaga, uważaj, coś w tym stylu. Oczywiście jest to skrót od ten cuidado. Ten cuidado, czyli miej uwagę, tak jakby uważaj, miej baczenie właśnie. To są dwa najczęstsze wykrzykniki, kiedy chcemy kogoś przestrzec przed czymś i mówić, chcemy powiedzieć, żeby uważał, właśnie żeby był ostrożny. Jeśli mówimy do kogoś cuídate, co bardzo często się zdarza, zwłaszcza jeśli się z kimś żegnamy, to nie znaczy to uważaj, bądź ostrożny, nie tyle co właśnie to, co bardziej uważaj na siebie w znaczeniu dbaj o siebie, takie jak angielskie take care na koniec. Dbaj o siebie, uważaj na siebie, kiedy się żegnamy, ale niekoniecznie na jakieś niebezpieczeństwo, niekoniecznie uważaj w sensie bądź ostrożny z kimś czy z czymś i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zapamiętajcie, że jako wykrzyknienie to właśnie cuidado albo ten cuidado ma to znaczenie uważaj, bądź ostrożny, a cuídate bardziej dbaj o siebie na pożegnanie, tak jak właśnie to angielskie take care.
Niestety, oczywiście, jak to zwykle w języku bywa, nic nie jest takie proste. Jak już wspominałem na początku, że to jest to, a to jest co innego, dlatego że samo cuidado jako rzeczownik, el cuidado, ma również znaczenie dbanie albo opieka. Na przykład la unidad de cuidados intensivos, la unidad de cuidados intensivos jest to oddział intensywnej terapii, intensywnej opieki. Tutaj po hiszpańsku dosłownie by to tak brzmiało. Tak samo jak intensive care po angielsku też jest to care w tym słowie, w tym skrócie zawarte. Dlatego właśnie trzeba tutaj uważać z tym słowem cuidado również. Ale jako wykrzyknik będzie to właśnie uwaga, w sensie, żeby być ostrożnym, żeby mieć baczenie, mieć pozór na coś, co się może wydarzyć. I jak widzimy, musimy tutaj dobrać odpowiednio do kontekstu odpowiednią wersję tego słowa, no bo cuidado, cuidar i cuidarse pochodzi oczywiście od tego samego. Jest to ten sam rdzeń tak naprawdę. Dlatego po to właśnie robimy ten odcinek, żeby przeanalizować, kiedy właśnie te wersje słowa cuidado znaczą uważaj, w sensie bądź ostrożny. Ułóżmy sobie jakieś pełniejsze zdanie. Możemy powiedzieć na przykład ten cuidado al cruzar la calle. Ten cuidado al cruzar la calle, czyli miej pozór, miej uwagę, uważaj, bądź ostrożny, przechodząc przez ulicę, czy podczas przechodzenia przez ulicę. Tutaj mamy konstrukcję al más infinitivo, też o tej konstrukcji mam osobny odcinek, to jest ten odcinek z durante, mientras i tak dalej, i tak dalej. Mówię dlatego o tym odcinku, że i durante, i mientras też będziemy w tym odcinku używali, dlatego że często mówimy komuś, żeby uważał, podczas gdy coś będzie robił, czy podczas gdy coś robi. Więc i al más infinitivo, i durante, i mientras bardzo się tutaj przydają. Jak widzimy, mamy tutaj znowu ten cuidado, a nie cuídate. Cuídate bardziej by brzmiało jak dbaj o siebie właśnie, a nie uważaj, przechodząc przez ulicę. Więc pamiętajmy, że najczęściej będzie tutaj właśnie tener cuidado jako to uważanie w sensie bycia ostrożnym. Tak to właśnie działa po hiszpańsku najczęściej, ale niestety nie zawsze. Kolejny przykład. Ten cuidado durante el concierto. Ten cuidado durante el concierto, czyli uważaj podczas koncertu. Tutaj, jako że mamy rzeczownik, możemy użyć durante i znowu mamy ten cuidado, znowu mamy to wykrzyknienie. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim, że to właśnie będzie znaczyło bądź ostrożny. I za chwilę kolejne przykłady. Kolejna rzecz. Es importante que tengas cuidado mientras cortas la carne. Es importante que tengas cuidado mientras cortas la carne, czyli jest ważne, żebyś miał uwagę, żebyś uważał, żebyś był ostrożny, kiedy kroisz mięso, podczas krojenia mięsa. Tutaj możecie się zastanawiać, skąd się wzięło subjuntivo, es importante que tengas cuidado. Otóż, jako że mówimy, że jest to ważne, żeby coś się działo, jest to nasza opinia subiektywna, Plus wyrażamy tym naszą emocję czy nasz stosunek do czegoś. W takich sytuacjach też musimy użyć subjuntivo. Jeśli takie sytuacje są dla Was trudne, jeśli nie wiecie, skąd się tutaj to subjuntivo wzięło, to nie martwcie się, dlatego że w e-booku, pierwszym e-booku Hablo Español, który właśnie o subjuntivo traktuje, te wszystkie rzeczy omawiamy, analizujemy i ćwiczymy później, tak żeby nigdy nie było dla Was zagadką, skąd tutaj się wzięło to cholerne subjuntivo. Tutaj oczywiście, jak mówię, po es importante que musi być subjuntivo koniecznie, tak właśnie jak w tym przykładzie. No i widzimy, że znowu mamy kolejny przykład z tener cuidado. I kolejny przykład, ten cuidado con el nuevo director. Ten cuidado con el nuevo director, czyli uważaj na nowego dyrektora. Tutaj oczywiście uważaj, żebyś nie wpadł, uważaj, bo jest surowy, uważaj, bo da ci reprymendę czy coś w tym stylu. Chodzi o to, że przestrzegamy kogoś, że może być jakieś niebezpieczeństwo związane z tym nowym dyrektorem. I tutaj ważna rzecz to preposición con. Ten cuidado con el nuevo director. Musimy uważać właśnie na tę prepozycję, czyli tak jakby uważaj z nim, dlatego że jeśli zmienimy prepozycję, co dalej zobaczymy, zmienimy też najczęściej znaczenie. Niestety tener cuidado con, choć najczęściej będzie to znaczyło, żeby uważać na kogoś, też nie zawsze będzie to dokładnie znaczyło, co zaraz zresztą przeanalizujemy. W każdym razie najczęściej tak będzie, że tener cuidado con alguien albo con algo to będzie uważać na kogoś albo na coś. I dalej kolejne przykłady, żeby wszystko dokładnie przeanalizować. Następna rzecz. Ten cuidado con esas personas. Parecen muy peligrosas. Ten cuidado con esas personas. Parecen muy peligrosas. Czyli uważaj na te osoby, wydają się bardzo niebezpieczne. Tutaj oczywiście to, co dodajemy, klaryfikuje absolutnie tutaj znaczenie i oczywiście wiadomo, że trzeba uważać, trzeba być ostrożnym z tymi osobami, dlatego że są one niebezpieczne, czy wydają się niebezpieczne. Co by się stało, gdybyśmy wyrzucili to o niebezpieczeństwie i zmienili prepozycję na de? Tego typu zdania być może nie są najczęstsze z tener cuidado, ale tener cuidado de znaczy już bardziej dbać o kogoś, pilnować kogoś, opiekować się kimś. Więc jeśli powiemy ten cuidado de esas personas, ten cuidado de esas personas, to znaczy, że zaopiekuj się tymi osobami. Te osoby w jakiś sposób potrzebują opieki, pilnowania. Najczęściej można tego użyć w stosunku do dzieci na przykład. W każdym razie zmienia się tutaj rzecz dość drastycznie, tylko przez zmianę prepozycją. Zapamiętajcie zatem, że mimo że nie jest to najczęstsza rzecz, dlatego że najczęściej w znaczeniu dbania, czy pilnowania, czy opiekowania się kimś będziemy używać nie tener cuidado, a cuidar po prostu. Będziemy mówić cuida de esas personas, cuida de esas personas i w tym przypadku już mamy rzecz jasną, że mamy się opiekować, mamy dbać o te osoby, a nie bać się ich i uważać, czy być ostrożnym w ich towarzystwie. Tak to właśnie działa. Przeanalizujemy sobie jeszcze to dogłębniej, dlatego że tener cuidado con czasami też może znaczyć pilnować i zobaczymy to w kolejnym przykładzie. Jeśli ktoś do nas powie ten cuidado de los niños, ten cuidado de los niños, no to jak już powiedzieliśmy wcześniej, będziemy wiedzieli, że musimy się zaopiekować dziećmi. Zaopiekuj się dziećmi, po prostu dosłownie tak to znaczy, to z prepozycją de. Jeśli mamy taką sytuację, że ktoś nam powie, na przykład mamy iść do parku z dziećmi i mówi, że mamy na nie uważać, można powiedzieć też, że mamy ich pilnować, mamy się nimi zaopiekować, ale tak, żeby się im nic nie stało. To znaczy, że antycypujemy, że może być jakieś niebezpieczeństwo i mówimy uważaj na dzieciaki. W tym momencie możemy zmienić prepozycję na con, że nie będzie to bardziej dbanie, a bardziej uważanie właśnie, żeby nic im się nie stało. Możemy powiedzieć coś takiego. Ten cuidado con los niños en el parque. Ten cuidado con los niños en el parque. W tym przypadku będzie to znaczyło uważaj na dzieci, ale nie uważaj na dzieci w sensie, że ty masz się ich bać, tylko że ty masz je chronić przed niebezpieczeństwem. Tak to by działało. Oczywiście, jak widzimy, tutaj jest prepozycją con, tak jak mieliśmy wcześniej, że mieć baczenie na kogoś w sensie, że być ostrożnym z kimś, bo ktoś może być niebezpieczny, no tutaj dzieciaki raczej nie będą w parku niebezpieczne, chyba że mówimy o jakichś dzieciakach już większych, jak adolescentes, i jeśli powiemy ten cuidado con esos adolescentes en el parque, ten cuidado con esos adolescentes en el parque, czyli miej baczenie, miej pozór na tych nastolatków w parku, no to zależnie już tutaj od kontekstu to możemy zrozumieć, bo zarówno może być, że my jesteśmy opiekunami grupy i mamy ich po prostu pilnować w parku, mamy się nimi opiekować w parku, ale może też być to związane z tym, że te dzieciaki same mogą być niebezpieczne, no bo już są w tym wieku, że mogą jakieś kłopoty sprawić. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim. W tych sytuacjach potrzebny jest nam kontekst, żeby dokładnie odgadnąć, co dana osoba chce nam powiedzieć. Tak to właśnie działa. A zatem podsumowując, jeśli mamy tener cuidado de, choć jak mówię, rzadziej to się zdarza, to mamy czystą opiekę, dbanie, chuchanie i dmuchanie, coś w tym stylu. A jeśli mamy tener cuidado con, to albo, że mamy być ostrożni, bo coś czy ktoś jest niebezpieczny, albo mamy chronić to coś albo tego kogoś przed ewentualnym niebezpieczeństwem. Czyli można by było sobie tak to ułożyć w głowie, że jeśli jest de, to nie ma tego niebezpieczeństwa, po prostu mamy o kogoś dbać, kogoś pilnować, kimś się opiekować, a jeśli jest tener cuidado con, to gdzieś tam jakieś niebezpieczeństwo może spoczywać i może czyhać na nas. I z tego powodu właśnie musimy uważać, musimy być ostrożni. Inny przykład, jeśli chcielibyśmy sobie ułożyć, Bardzo ambiguo, czyli bardzo wieloznaczny, dwuznaczny przynajmniej. Możemy powiedzieć na przykład ten cuidado con estos dispositivos. Ten cuidado con estos dispositivos, czyli uważaj, no i właśnie, uważaj na te urządzenia, uważaj z tymi urządzeniami, czy pilnuj tych urządzeń. Wszystko oczywiście zależy od kontekstu. Jeśli mówimy, że mamy dbać o te urządzenia i cackać je i chuchać i dmuchać, to możemy zmienić prepozycję i powiedzieć tener cuidado, że na przykład ten cuidado de estos dispositivos, czy cuida estos dispositivos, dbaj po prostu o te urządzenia. No to mamy wszystko jasne, ale jeśli użyjemy con, tak jak w tym zdaniu właśnie, no to można to zrozumieć w różnoraki sposób. Ale jest to właśnie gdzieś to niebezpieczeństwo czyhające tam i skradające się w domyśle. Możemy na przykład mieć taką sytuację, że te dispositivos, te urządzenia mogą się zniszczyć i my musimy pilnować tych urządzeń, czyli coś bardziej w stronę dbania, ale mimo wszystko pilnowania przed czymś. Wtedy to by było ten cuidado con estos dispositivos, ale też bardzo często jeśli my uważamy te urządzenia za niebezpieczne, bo na przykład dają nam zbyt łatwy akces do czegoś i możemy przez przypadek coś zniszczyć, jakąś instalację czy cokolwiek takiego przez nieumyślne użycie, no to wtedy będzie ten cuidado con estos dispositivos, bo one same mogą nam sprawić jakiś problem, mogą wprowadzić, mogą stworzyć to niebezpieczeństwo. Mam nadzieję, że dzięki tym analizom widzicie trochę bardziej i czujecie lepiej różnicę pomiędzy tymi sytuacjami. Po to właśnie nagrywamy ten odcinek, bo wiem, że bardzo często nam się to myli. Jeszcze dalej więcej przykładów. Na samym początku powiedzieliśmy, że cuídate to dbaj o siebie. I tak jest. Cuidarse to najczęściej jest dbanie o siebie, uważanie na siebie w znaczeniu opiekowania się sobą, dbania o siebie właśnie. Więc jeśli powiemy tienes que cuidarte, tienes que cuidarte, będzie to znaczyło najczęściej musisz o siebie dbać, musisz o siebie zadbać. Takie właśnie będziemy mieli tutaj najczęściej znaczenie. A co będzie, jeśli powiemy cuídate de esos tipos? Cuídate de esos tipos. Tutaj niestety <laughs> będzie znowu odwrotność, dlatego że cuídate de, cuidarse de algo albo de alguien, znowu wprowadza nam to niebezpieczeństwo. Tutaj oczywiście kontekst też zawsze będzie nam pomagał, ale no, jeśli kontekstu nie znamy, może być to bardzo skomplikowane, żeby wyrozumieć, o co chodzi. Tutaj cuídate de esos tipos znaczy uważaj na tych typów. To znaczy, że oni są niebezpieczni, uważaj na nich.
I nie będzie tutaj tego znaczenia dbania, tylko znowu to znaczenie peligro, że gdzieś tam to peligro czyha na nas. Czyli to będzie znaczyło to samo, co ten cuidado con esos tipos. Jak widzimy, tener cuidado i cuidarse może znaczyć zarówno dbać o siebie, jak i czy dbać o kogoś, samo cuidar, jak i uważać na coś w znaczeniu niebezpieczeństwa, ale preposiciones i kontekst oczywiście pomagają nam w tym, żeby wyrozumieć, o co naszemu interlokutorowi chodzi. Tutaj oczywiście cuídate de esos tipos nie znaczy dbaj o siebie z tymi typami, tylko uważaj na nich. I jeszcze jeden przykład. Si hubieras tenido más cuidado con las inversiones, ahora no tendrías tantos problemas. Si hubieras tenido más cuidado con las inversiones, ahora no tendrías tantos problemas. Czyli gdybyś miał więcej uwagi, gdybyś uważał bardziej na inwestycje z tymi inwestycjami, teraz nie miałbyś tylu problemów. Tutaj, jak widzimy, mamy znowu tener cuidado con. Oczywiście, gdzie tu jest to niebezpieczeństwo? Czy same te inwestycje są niebezpieczne i czy mówimy, że ktoś powinien się ich bać w przeszłości? No, pewnie nie, ale mogą być na przykład ryzykowne, albo ktoś nie przyłożył się dobrze, zaryzykował, nie miał baczenia, nie pilnował dobrze tych inwestycji, no i coś się stało takiego, że teraz ma problemy finansowe, a gdyby uważał był bardziej, gdyby był bardziej ostrożny z tymi inwestycjami, czy podczas inwestowania, można by było oczywiście zmienić to zdanie na a la hora de invertir, czy al invertir, nieważne. W każdym razie chodzi o to, że tutaj mamy gdzieś to jakieś riesgo, jakieś peligro, jakieś ryzyko, jakieś niebezpieczeństwo tutaj na nas czyha w tym zdaniu również. I jeśli zastanawiacie się, dlaczego tak ono jest skonstruowane, si hubieras tenido más cuidado, ahora tendrías, w jednym jest czas złożony, pluscuamperfecto de subjuntivo, w drugiej części zdania jest po prostu condicional. Jeśli takie zdania warunkowe sprawiają Wam problemy, mam również kurs o oraciones condicionales, o zdaniach warunkowych właśnie. Wszystkie kursy, wszystkie rzeczy, które oferuję, znajdziecie do nich linki pod spodem w opisie i do e-booka, i do kursów, także korzystajcie. Tutaj akurat mamy oración condicional mieszaną, czyli typ gdybający w przeszłości, pomieszany z konsekwencją w teraźniejszości. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z tener cuidado, z cuidarse i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał, że był dla Was użyteczny, że teraz będziecie wiedzieć, która rzecz co znaczy, z którą prepozycją, z którym przyimkiem i że teraz będziecie potrafili lepiej przeanalizować właśnie to wszystko. I jeśli tak było, jeśli ten odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę.
Zostawcie również komentarz, to zawsze pomaga, to jest bardzo ważne. Musicie też wiedzieć, że oprócz Patronite'a możecie też mnie wspierać, stawiając mi wirtualną kawę. Też znajdziecie link pod spodem w opisie do tego serwisu. No i cóż, ja na koniec, jak zawsze, pokażę Wam, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem przy porcie Las Palmas de Gran Canaria. Ten industrialny jest bardziej tam za mną, właśnie dlatego jest tam tyle tych platform i kontenerów, a po tej stronie, której Wam nie pokazywałem, bo światło było dość niekorzystne, to tutaj mamy marinę bardziej turystyczną. I tak to właśnie wygląda tutaj, po tej stronie są jachty. Więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie stąd z Las Palmas de Gran Canaria. No i cóż, dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli również chcecie zostać patronami kanału, a jeszcze nimi nie jesteście, odwiedźcie serwis patronite.pl. Zasubskrybujcie również kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.